Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a i tym razem zagrałem, to jest druga część grania z widzami, to jest mój nowy i następny widz, z którym dzisiaj będę grał. No i zresztą ja nie będę bardzo przedłużał, bo nie chcę też, żeby odcinek za długo trwał, dlatego zaczynamy. Szybko sobie robimy przegląd, widzowie, sklepu, co tutaj jest. Eee... No nic za bardzo fajnego nawet nie zdążyłem za bardzo sprawdzić, widzowie, ponieważ no... No po prostu nie było czasu, bo już się sz- dość szybko zaczęła runda. I dobra. Ej, a dobra, nic. Przez chwilę miałem jakiegoś laga. Dobra, widzowie, za chwilę się zacznie runda, totalnie za dwadzieścia pięć sekund. Sorry, że widzowie tak mało gadam, a zresztą nie wiem, czy lubicie, jak ja gadam, czy, czy nie lubicie. Dobra, dlatego widzowie zaczynamy i ja zaznaczam, gdzie lecimy jakby co. O tu, ja bardzo lubię o tu. Dobra, widzowie, za chwilę będę wyskakiwał. Zresztą to można i już. I lecę. Jeden, czu- dwóch leci na tą miejscowość, co my najwyraźniej. Tak, to na to. To ja polecę na te drugie. To szybko potrzebuję jakiś item, bo oni wiedzą, gdzie jesteśmy. Ej, jak to? Czemu mnie tak to? A, bo to... Ja myślałem, że mnie odbiła jakaś skrzynka, nie wiem. Że jakoś mnie ta skrzynka odbiła. Dobra, wybuchowe ładunki. Nic za bardzo, widzowie, do leczenia nie ma, ale... A... O dobra, jest. Chodź, bo mam fontannę klepu.
Ja się totalnie, widzowie, za chwilę uleczę prawie na maksa. E, Typa, typa, okej, już idę. Ej, bo kto, ktoś do mnie strzela. Tylko nie wiem dokładnie skąd. Bo strzelił raz i potem nie strzelał. Ej, z pompy do mnie strzelają. Ej, widzę duo, duo widzę. Z- Dobra, dostał. pięćdziesiąt coś chyba. Dobra, asysta pisze. To ci, że już go dobiłeś tam. Dobra, szybko sprawdzam sobie, jakie perki. Eee, fajne perki widzę. Zdobywam sobie materiały i... Aha. A dobra, idę, idę, bo widzę, co zaznaczyłeś. O, e, dobra. Aha, ja... Ej, ale to automatycznie też uleczyło. Zadało, ale i automatycznie uleczyło. Dlatego trochę fajne. Ej, czemu mi automatycznie strzeliło? Przecież nikt, nie, nic nie kliknąłem. Dobra, kupiłem sobie trochę naboi do strzelby za złoto. Ej, a myślałem, że ktoś do mnie strzelił, a to ty. O, tutaj mam fontannę klepu. Ja sobie wezmę, albo i nie, albo i nie biorę. Ale mogę sobie to wziąć.
Ale dziwnie te, te podkładki zderzeniowe... A dobra, coś mi się wydawało. No ja, gościu musiał dołączyć akurat teraz, widzowie. No co? Siema, ale ja teraz nagrywam odcinek. No tak, będziesz mógł, będziesz mógł, ale tylko, że teraz jestem... Teraz, teraz gram w Fortnite i... No, nagrywam po prostu odcinek. No to, no to sobie poczekasz chwilę. Ej, poczekaj, bo ja mam taki pomysł, jak się lepiej odbić. Czy to lepiej odbija? No ja musiałem gdzieś polecieć. Gdzie nie chciałem. Ale to za klucze? To szczęście. Ja coś sprawdzam. Ej, to działa! To działa chyba. No nie wiem, ja sprawdzę, gdzie jest... Yy... Nie wiem. A, to... To ja się odbiję raz. Odbi- odbiję się drugi raz. Yy, no... Mam yy, strzelba, pompka, inflator. Yy, duż, dość dużo naboi. To zaznacz ich, to, to zobaczę, gdzie oni są. To zaznacz.
Mogę ci pomóc. Dobra, dobra, udało się. O, czekaj. Co, a co jest lepsze, inflator czy ż- y, zwykły, czy ekspercka strzelba automatyczna? Rzadka. Dobra, biorę to i to. No dobra. Dobra, li- y, p- y, był solo. Był solo. Y, zabiję, zabiję. Tylko odbuduję się trochę. Dobra, powaliłem. Tutaj widzę drugiego. No i no i podwójna likwidacja. Widzowie. Podwójna likwidacja, no i łatwiutko. I można lecieć dalej, tylko że blisko nas jest strefa. No ja też tak myślę. No wiem, ja widzę, że tutaj strefa. A no, przejmują. Nie, bo y, możliwe, że nas zabiją. Tylko że ja nie wiem, jak teraz zejść. Udało ci się. Aha, ja też myślę. Ja myślałem, że stracę, a ja nic nie straciłem. Lepiej przejąć jest tu tutaj ten, y, flagę niż y, tam iść na skrytkę, bo przy skrytce będzie niebezpieczniej. Ja już sobie przejmuję tą flagę.
E, nic takiego ciekawego za bardzo. Epicki spas. To sobie go wezmę. Chociaż inflator trochę lepszy moim zdaniem. To, to bot, no to gratulacje. Ej! Ej, czemu tutaj jest tyle botów? Tutaj jest chyba gdzieś skrytka. Dobra, niska karta zabita. Niska karta, to się tak nazywało. Nie, chyba już tego nie ma, chyba. Nie ma, nie ma, ja sprawdzałem, ale to tak chyba. To tak pół na pół. Kurde, jak ja tam zejdę. Spróbuję. No to fajnie, spróbowałem. No, ale tylko dwadzieścia. Ale zwykłą czy na wyspę? Nie, to też trochę zbyt ryzykowne. Moim zdaniem. No i jeszcze e, zobacz, e, jak, pomyśl, że oni by, e, typy, by tam były bardzo dużo typów, które na przykład by mieli jeszcze bota wynajętego. Wtedy to by było słabo. Nie, ale ja mam dobre itemy. Ej, przejmujemy flagę? Dobra, szybko musimy przejąć flagę, widzowie. Bo niedługo możliwe, że tutaj dojdzie strefa.
Nie wiem czemu, ale ja kiedyś w takiej, w tym sezonie na takiej strefie miałem totalnie pięciu ludzi. O chłopie! Legendarne. Co jest? No a ja mam tylko jedną legendarną rzecz, jedną epicką, dwa rzadkie i jedną niezwykłą. Dwie się mówi. Ja, ja już też mam dwie, ja też mam dwie legendarne, bo jakoś ze skrzynki mi wyleciał legendarny przedmiot T M R z celownikiem termowizyjnym. No nie wiem, jak chcesz. No to jak chcesz, mówiłem ci. Dobra, co tutaj jest? Tutaj jedynie widzę y, tą z amunicją. Impulsy? Y, nie, nie chcę impulsów. Ej, z tego dużo metalu się dostaje. O, z tego. No okej. No tylko, tylko chciałem rozwalić ten. E, tego dziesięć. Nawet w Fortnite nie zdałeś prawa jazdy. Nie, mówiłem ci, zbyt ryzykowne. Ej, ej, ej.
Typy? Dobra, szybko. Nie, ja zginę od botów chyba. Jeszcze chłop edytuje. Nie, ja mam jeden! Ja mam jeden! Nie, no jeszcze chłop mnie dobił. Anonimowy. Mówiłem, nie idź na wyspę. Mogliśmy dalej jechać. Dobra, bierz moją kartę, bierz. I uciekaj jak najszybciej. Tylko że chyba... No, nie ma już furgonetki restartu w strefie, dlatego pij slurpa i odradzaj mnie w najbliższej furgonetce le- restartu. S- A chociaż spróbuj. Pamiętaj, masz slurpa. Ojej, oj. Problem. Ale dobra, widzowie, uda nam się. Nie, to jest dużo prawdopodobne. Tylko że będziesz musiał szybko uciekać ze strefy. Bo ci się niedługo on skończy. Dobrze, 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 dobrze. Ja od razu uciekam do strefy. O nie, czemu ja się odrodziłem na górce? Nie mów, że ja znowu zginę. Dwukrotne zginięcie. Dobra, uratowałem to. O nie, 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 nie uratowałem. Wow! Ale chłopie. Dobra, ra raczej cię już nie uratuję, możliwe, bo mam mega mało H P i jeszcze nie mam... Oj, oj, oj! E, lobby, lobby. No i jeszcze chłop co tańczy. Chłop jaki toksik. Lobby. Ale prawie wygraliśmy, no ale nie wygraliśmy, niestety. No to widzowie, ej, cenna lama dostałem. Rzadki plecak. Cenna lama. Ej, i mam nowy l- medal ocaleńca.
Ej, to fajnie. Ale ten plecak jest trochę taki słaby. No to dobra, to ja, widzowie, tak kończę ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. No i nara.